Czy się to komuś <laughs> podoba, czy nie, to póki co najskuteczniejszym miejscem do pozyskiwania klientów są y, ogłoszenia. Tak, wiem, wiele firm, które handlują autami, ma klientów z placu albo z poleceń, coraz częściej z mediów społecznościowych, jednak nie zmienia to faktu, że ogłoszenia nadal dają najwięcej klientów. Dlatego też mam dla Ciebie propozycję. Ty wypełnisz ankietę, którą znajdziesz w linku w opisie tego filmu i na stronie autoprofesjonalista kropka p l, a ja przygotuję dla Ciebie raport, w którym porównam Twoje statystyki do średniej na rynku. Dzięki temu dowiesz się, co poprawić w swoich ogłoszeniach, żeby łatwiej sprzedawać auta. To Twoja decyzja, czy wolisz uzupełnić ankietę i dowiedzieć się czegoś, <laughs> co może poprawić Twoje wyniki, czy szkoda Ci czasu i tak jak Twoi koledzy z branży, wolisz się oszukiwać i tłumaczyć sobie, że rynek do dupy, że wszystko stoi, że klienci nie mają kasy, albo że zamiast używanych samochodów ludzie kupują nowe chińskie. Link do ankiety znajdziesz w opisie tego filmu i na mojej stronie autoprofesjonalista kropka p l. Interesują Cię szczegóły ankiety? To już o nich opowiadam. dziewięćdziesiąt procent handlarzy nie analizuje wyników wyświetleń i tak naprawdę <laughs> nie wie, dlaczego ma za małą sprzedaż. A czy Ty wiesz, jak to wygląda u Ciebie? Ile średnio masz wyświetleń ogłoszenia, ilu odwiedzających, jak chętnie ludzie dodają Twoje ogłoszenia do obserwowanych? Ile piszą wiadomości? Czy wiesz, ilu średnio wyświetleń potrzebujesz, żeby sprzedać jedno auto? I co chyba najważniejsze, jaką masz rotację na placu? Dla wyjaśnienia, nie mówiąc o rotacji, mam na myśli dwie rzeczy. Po pierwsze, jaki jest średni czas sprzedaży auta na Twoim placu, a po drugie, jaka jest całkowita rotacja, czyli ile razy w ciągu roku obracasz kasą z jednego auta. Założę się, że nie liczysz tych parametrów. A jeśli nawet masz jakieś ogólne info na ten temat, to nie masz pojęcia, jak te dane wyglądają na tle całej branży. Krótko mówiąc, czy sto wyświetleń, trzysta albo pięćset to dużo, czy mało? Tak, wiem. Możesz powiedzieć, że wszystko zależy. Na przykład od auta. Yy, inną ilość wyświetleń będzie miał, nie wiem, Audi, Volkswagen czy B M W, a inną Abarth, Lancia albo Subaru. Inaczej będzie, jeśli masz do sprzedania samochód w wyjątkowo okazyjnej cenie, a inaczej, jeśli jest z jakiegoś powodu zdecydowanie droższy niż inne. Tak, to wszystko zależy i zawsze znajdą się wyjątki. Co jednak nie zmienia faktu, że na podstawie danych można wyciągnąć jakieś ogólne liczby i porównać je ze swoimi. I w tym miejscu wracam do swojej propozycji. Przygotowałem ankietę, która ma za zadanie zmierzyć, ile właściwie masz wyświetleń ogłoszeń, ile osób rzeczywiście ogląda Twoje ogłoszenia, ile osób pisze wiadomości, ile masz z tego telefonów od zainteresowanych kupujących i ile tak naprawdę sprzedajesz dzięki ogłoszeniom.
Ty uzupełnisz ankietę, a ja zbiorę wyniki ankiet i stworzę z nich raport, który wyślę na wskazanego maila do osób, które odpowiedziały na ankietę. Myślę, że to uczciwa propozycja, bo uzupełnienie ankiety zajmie Ci dwie, może trzy minuty, a dzięki temu obaj zdobędziemy wiedzę na temat tego, ilu klientów tak naprawdę ogląda ogłoszenia, ilu pisze wiadomości, ilu dzwoni i ostatecznie ilu kupuje dzięki ogłoszeniom. Co jednak o wiele ważniejsze, będziesz mógł swoje wyniki porównać do wyników skuteczności innych ogłoszeń, a to pokaże Ci, jak skuteczne są te Twoje ogłoszenia. Mało tego, dzięki wynikom pokazanym w raporcie, który Ci wyślę, będziesz mógł wyciągnąć wnioski i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak dobrze tworzysz ogłoszenia, za które w końcu płacisz rocznie, nie wiem, kilkadziesiąt, a może i nawet kilkaset tysięcy złotych. Uważam, że umowa jest uczciwa, zwłaszcza jeśli weźmiesz pod uwagę to, że w ankiecie możesz zostać zupełnie anonimowy. O co pytam w tej ankiecie? Tak w skrócie? Czy wystawiasz ogłoszenia na portalach i jakie masz wyniki? Potrzeba więc, żebyś zalogował się do portalu i sprawdził swoje statystyki oraz dał info, czy korzystasz z mediów społecznościowych. Jeśli interesują Cię szczegóły, to pytania, które zadaję w ankiecie, dotyczą tego, czy Twoje ogłoszenia pojawiają się na Otomoto i jakie są ich statystyki. Czy korzystasz z innych portali ogłoszeniowych, takich jak na przykład Autoplac? Jeśli tak, to przyda się info dotyczące statystyk z obu tych miejsc. I tutaj <laughs> mały przerywnik. Moim zdaniem porównywanie ilości wyświetleń w dużych i małych portalach jest bez sensu. Wiadomo, gdzie jest ich więcej. Jednak moim zdaniem ważniejsze od ilości wyświetleń jest to, ilu masz klientów i jakich klientów z danego miejsca. Może się okazać, że na portalu A na tysiąc wyświetleń masz jednego klienta, a na portalu B wystarczy dziesięć wyświetleń, żeby tego jednego klienta zdobyć. Zresztą to tylko gdybanie, bo o tym, jak jest naprawdę, przekonamy się no, po analizie ankiet. Na końcu ankiety pojawią się też pytania o to, czy jesteś obecny w mediach społecznościowych, takich jak Facebook albo TikTok. Moim zdaniem to może mieć wpływ na wyniki samych ogłoszeń, ale o tym dowiesz się więcej po tym, jak wypełnisz ankietę i dostaniesz ode mnie raport z wynikami. Podsumowując, proponuję Ci, że obaj sobie nawzajem pomożemy. Ty wypełnisz ankietę, a ja przeanalizuję dane ze wszystkich ankiet i przygotuję dla Ciebie bezpłatny raport, który pomoże Ci znaleźć miejsca do poprawy ogłoszeń, dzięki czemu zwiększysz swoją sprzedaż. W jaki sposób? No, raport pokaże Ci, Miejsca, w których ogłoszenia odstają od średniej rynkowej. Dzięki temu dostaniesz info, co możesz łatwo poprawić, żeby wykręcić lepsze wyniki. Dowiesz się, czy do poprawy są zdjęcia, tytuł ogłoszenia, opisy, a może jakieś inne elementy. Co najważniejsze, wszystko to możesz łatwo poprawić bez dużego wysiłku i bez zwiększania kosztów. Link do, do ankiety w opisie odcinka i jeszcze raz to powtórzę, na mojej stronie autoprofesjonalista kropka p l. Na koniec zapraszam Cię do obejrzenia innych odcinków na moim kanale, na przykład o profilu idealnego klienta albo o tym, dlaczego klienci nie doceniają Twojej pracy i ciągle porównują Cię do handlarzy z szarej strefy. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, cześć.